Ci, którzy używają Instagrama, już byli ze mną na tym dachu, więc zapraszam jeszcze raz i wszystkich tych, którzy, którzy nie byli. I zanim o naszej dzisiejszej służebnicy Bożej, która, która czeka na official announcement, czyli na oficjalne ogłoszenie jej służy, błogosławioną, trochę o jej wyjątkowej rodzinie. Oboje rodziców chcieli wstąpić do zakonu, czego nie zrobili z różnych przyczyn. Była trzecim z dziewięciorga dzieci, z czego pięć jej sióstr jeszcze przeżyło i wszystkie wstąpiły do zakonu. Jest dzieckiem świętych rodziców Ludwika i Zelii Martin, a jej siostra to święta Mała Tereska. Także taka rodzina, ale jak się okazuje, nawet w takich tytularnych rodzinach świętych bywa różnie. W dwa tysiące dwudziestym roku zakończył się proces beatyfikacyjny na poziomie diecezjalnym. Leonia Martin, bo o niej dzisiaj będę mówić, jest mi bliska z wielu powodów, na przykład dlatego, że jest patronką trudnych dzieci, cokolwiek by miało to znaczyć, bo w ogóle nie rozumiem tego hasła, ale tyle, co ja się słuchałam, nasłuchałam, jakim byłam dzieckiem, jaką byłam nastolatką, że och, och i w ogóle jakim jestem człowiekiem. <laughs> To myślę sobie, że ona jest mi bliska, bo właśnie też mówili o niej, że ma trudny charakter. Też to słyszałam o sobie. I tak myślę sobie, że gdybym miała się porównać do jakiejś rośliny, albo raczej nawet do grzyba bardziej, <laughs> to daleko mi do małej pokornej kurki, czy jakiejś tam gąski szarej, ale najbliżej mi do grzyba atomowego. Zapraszam. Leonia Martin urodziła się w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku jako trzecie z dzieci Ludwika i Zelii Martin. Od początku była troską, kłopotem, nie wiem jak to nazwać, dla, no naprawdę smutne, ale, ale niestety to, to dzidzia płacze tutaj gdzieś. Tak, i na początku rodzice bardzo się o nią martwili, bo, bo, bo chorowała na krztusiec, na odrę, a później ich zmartwieniem było to, że Leonia miała do, dość delikatnie ujmijmy, mocno niezależny charakter. Słyszałam, że była nazywana kłopotliwą siostrą, siostrą Martin. Nie wiem, jak w ogóle tak można mówić o dziecku, no ale dobrze. Nie wiem, czy tak rodzice o niej mówili, czy w ogóle kto. I była posłuszna podobno tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się bała. Miała doświadczyć cudu uzdrowienia w dzieciństwie za przyczyną świętej Małgorzaty Marii Alacoque, czyli zakonnicy z zakonu wizytek, do którego ostatecznie wstąpiła, w swoim wyborze wytrwała do końca swoich dni. I jedyną osobą na tamten moment, która w nią wierzyła, że, że coś z tego człowieka będzie, była jej ciotka, czyli siostra jej matki, która była również w zakonie wizytek. O ile pozostałe siostry Martin swoje dzieciństwo nazywały sielankowym, tak Leonia mówiła o nim, że było obrzydliwe. Zelia skarżyła się swojej siostrze, Mówiła, mam dziecko, które mnie nie kocha. Wolała pokojówkę zamiast matki. Później się okazało, że bardzo się bała tej pokojówki, która stosowała wobec niej przemoc fizyczną i psychiczną. Dla przykładu ta pokojówka, jak ona się tam nazywała? Ludwika. Pokojówka Ludwika. Powiedziała, miała kiedyś powiedzieć do Leonii w ten sposób: jeśli twoja matka pozwoli ci iść na zabawę, to idź, ale pamiętaj, że później za to zapłacisz. Nigdy się nie dowiedziałam, czy tę pokojówkę zwolniono, czy też nie, czy została, ale do, raczej, raczej tak, bo po, po tym, jak już nie miały kontaktu, to Leonia bardzo odżyła, zbliżyła się do matki, na co Zelia Martin powiedziała, że brutalność nigdy jeszcze nikogo nie nawróciła, ona czyni tylko niewolników. I później Leonia była wdzięczna Bogu, jak już była dorosła, że ta przemoc fizyczna i psychiczna, która, której doświadczyła od swojej, od, od tej, od tej pokojówki, nigdy nie zapisała się na trwałe w jej pamięci. I od tego momentu zaczyna się powolna przemiana Leonii, na co jej mama mówi: Leonia kocha mnie tak, jak to tylko jest możliwe i razem z tą miłością powoli miłość Boża przenika jej serce. Podejmuje wysiłki, których nikt tak jak ja nie może ocenić. Finał tej przemiany dany jest oglądać Zelii z perspektywy wieczności. Zelia umiera w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku na raka piersi, podczas gdy Leonia ma lat czternaście. Mówiono o niej dziecko wielu wad. Nikt nie dawał jej szansy, że jest w stanie wytrwać w jednym powołaniu, w życiu zakonnym, z jej niestabilnym charakterem, zmiennym, z jej porywczością. A jednak można, można. Ta, ta ukochana ciotka, ta jedyna, która w nią wierzyła, wizytka, yy, nawet ona miała swój kryzys wiary w to, czy Leonia faktycznie da radę. Coś nam się tu przy-, przyciemniło. Bo Leonii bardzo trudno przycho-, przychodziła nauka, zwłaszcza matematyki. I tutaj znowu mamy tyle wspólnego z Leonią. Ja zawsze kochałam matematykę i fizykę, ale bez wzajemności. I była bardzo pewnie towarzyska Leonia, bo no, jej zachowanie mocno niekorzystnie wpływało na dzieciaki w klasie i ta właśnie ciotka zakonnica musiała ją odesłać do domu.
Kiedy po kolejnym powrocie z zakonu okazało się, że jest zupełnie sama, bo rodzice już odeszli, a wszystkie siostry wstąpiły do zakonu, wpadła w, w, miała stany depresyjne, bo miała trzydzieści dwa lata, wciąż nie potrafiła się odnaleźć w świecie. Była zupełnie samotna i odizolowana. I miała poczucie, że jej życie jest wypełnione <laughs> nietrafnymi decyzjami. W wieku trzydziestu pięciu lat wstępuje do zgromadzenia wizytek i zostaje tam do końca. Powiedziała, że klasztor w Caen opuści w trumnie. To była w ogóle też prośba jej siostry, Tereski, która modliła się, że proszę Ciebie dla Leonii, do, do Pana modliła się, proszę Ciebie o powołanie dla Leonii, żeby w, tym, w nim wytrwała. Jesteś mi to winien. Podoba mi się ta odwaga świętych, jak rozmawiają z Bogiem. Profesję zakonną Leonia e, przyjmuje drugiego lipca tysiąc dziewięćsetnego roku, czyli składa śluby wieczyste, czyli wieczyste, czyli na wieczność. E, przyjmuje imię Franciszka Teresa. E, jej duchowość, jak to usłyszałam, przeczytałam, była salezjańsko-terezjańska, czyli salezjańsko taka na radośnie i terezjańska, jak się domyślam, e, na, na, tak, na głębiach, na głębinach. Jej ulubioną lekturą są pisma założycieli i pisma jej, jej własnej siostry, Dzieje duszy, czyli małej Tereski. I to była dla niej taka walka, właśnie ta droga dzieciństwa duchowego, które, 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 zapro-, które zaproponowała mała Tereska, pomagało jej w przezwyciężaniu jej, no, z tego co rozumiem, bądź co bądź trudnego charakteru, jakichś kompleksów, niedoskonałości, niepełnego wykształcenia, czy nawet słabego zdrowia, że to pomagało jej, ta droga dzieciństwa Bożego, pomagało jej przezwyciężanie to wszystko, nie w kierunku walki, tylko w kierunku miłości, pokory, radości. A w zakonie pełniła funkcję ekonomki, infirmierki, czyli chyba takiej pielęgniarki i zakrystianki. siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w otoczeniu sióstr śpiewających Leonii Magnificat, Leonia odchodzi z, Leonia odchodzi z tego świata, a jej współsiostry miały powiedzieć, jakże ona będzie pięknie i dobrze przyjęta w niebie. I tak jak mówiłam na początku, w, w tym roku, chyba to powiedziałam, w tym roku zakończył się jej proces beatyfikacyjny, trwał pięć lat, od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego roku i chyba jakoś tak, oj, znowu się na mnie ostrzy, i chyba jakoś tak niedawno miała zostać ogłoszona błogosławioną, ale tak jak z moją e, imienniczką Sandrą Sabatini, Prawdopodobnie jest to przełożone. Ja bardzo lubię słuchać ludzkich historii. Jestem wdzięczna ludziom, którzy chcą się ze mną nimi podzielić. Często są to, częściej niż rzadziej, są to trudne tematy, bolesne, bo kto z nas nie cierpi, każdy z nas doświadczył czegoś trudnego. Jak słyszę taką historię o, o Leonii, która miała ciężkie dzieciństwo, nazywała je obrzydliwym, i że ile razy to słyszałam o dzieciach, które miały kłopoty z rodzicami, o rodzicach, którzy narzekają na miłość, na brak miłości swojego, swoich dzieci. No, to wszystko wygląda takie, takie znajome. Myślę też o Leonii, która po raz trzeci chciała wstąp- po kolei wstępowała do zakonu i że naprawdę ona mogła wrócić z takim uczuciem porażki, bez sensu, tak zresztą było, bez nadziei. Ja jestem człowiekiem, który maksymalnie do przetrwania potrzebuje nadziei. Myślę, że tak naprawdę jak każdy człowiek, że każdy z nas potrzebuje nadziei do tego, żeby, żeby pójść dalej. I boję się bardzo braku nadziei, boję się bardzo braku e, takiej nawet niepewności właśnie, bo nadziei, że, że z każdej sytuacji jest wyjście. E, Jak i parafrazując Słowo Boże, Duch Święty i my damy radę. I cieszę się z takich historii. Bardzo mi się też podoba cała ta rodzina, nastawienie tej rodziny, że każdy widział jakieś tam, i ta najbliższa, i dalsza rodzina widziała, jakie mogą, jakie są, jakie mogą być kłopoty z Leonią, ale nikt się nią nie gorszył, nikt jej nie wytykał palcami. Jeżeli ktoś zwracał uwagę na coś w niej, to nie po to, żeby y, powiedzieć, oj, jakie to brzydkie, oj, jakie to nieładne, tylko żeby otoczyć ją wsparciem, modlitwą i akceptacją. Y, I tak właśnie widzę sens relacji, tak w ogóle. Y, tym bardziej, y, może właśnie dlatego ta rodzina była taka święta, bo umieli siebie akceptować, otaczać miłością, modlitwą, wsparciem, a nie gorszeniem się i ocenianiem. Leonia jest podobno patronką e, rodziców dzieci niesfornych, albo może hajnidów. Może e, Leonia jest patronką hajnidów, high need baby, jeśli słyszeliście to pojęcie. E, a ja myślę, że to jest patronka dzieci, to jest patronka ludzi, którzy mają przekonanie o swoim życiu, że to jest od początku kłębek porażek, bo ile, ile z nas może się pochwalić tym, że miało szczęśliwe, udane dzieciństwo. Z historii, których słucham, to mam przekonanie, że to jest raczej Bardzo często ból. Jeśli w ogóle pamiętają swoje dzieciństwo, to jest ono często smutne. Są też takie historie, że ludzie tak cierpieli w dzieciństwie, że byli tak samotni, tak porzuceni, że nie było nawet z kim porozmawiać, że wyparli swoje wspomnienia. Więc może też to jest patronka dla Was. Może to jest patronka dla Ciebie, który, która masz przekonanie, że starasz się, pracujesz nad sobą, nad charakterem, nad, nie wiem, powołaniem, szukasz, a jednak jesteś tu, gdzie jesteś i że może nie jesteś zadowolona, zadowolony ze swojego życia, że tyle marzeń i tyle pragnień zostało pogrzebanych. I chciałabym Wam zaproponować modlitwę za wstawiennictwem Leonii, już wkrótce błogosławionej.
Droga Leonio, nasza siostro, prosimy Cię, pomagaj rodzicom zagrożonym utratą dziecka, ponieważ Ty sama zostałaś ocalona od śmierci jako dziecko. Wspieraj rodziny, które z powodu różnicy pokoleń mają trudności we wspólnym życiu w spokoju. Oświeć młodych ludzi, którzy wątpią w swoją przyszłość i wahają się angażować. Ukaż wszystkim drogę modlitwy, która pozwoliła Ci z ufnością przetrwać Twoje ograniczenia, trudności oraz pomogła Ci ofiarować się innym. Panie, jeśli taka jest Twoja wola, racz udzielić nam łask, o które prosimy za wstawiennictwem Twojej sługi Leonii i zalicz ją w poczet świętych Twego Kościoła.
Skąd ta nagla, nagła wolta ubraniowa <laughs> i w ogóle trochę oświetleniowa? Bo to było tak, że ten tydzień miał być, ten odcinek miał się ukazać tydzień temu, dlatego też nie było word sharing, bo skończyła mi się bateria w aparacie, zgubiłam, skończyła mi się ładowarka. Cudownie, dzięki wsparciu <laughs> magicznemu ona się znalazła, i ładowarka, i bateria. Dlatego, dlatego właśnie byłam w stanie dokończyć ten odcinek. I tak, i już mam nadzieję, że dlatego też nie nagrałam bonusa, ale mam nadzieję, że ukaże się wkrótce i odcinek bonusowy z okazji stu pięciu subskrypcji i word sharing, i zmontuję zaraz ten odcinek. No i co? Zapraszam Was, jak zwykle, do dzielenia się treściami, które tutaj odnajdujecie, do komenta- komentarzy i na moje media społecznościowe Facebook i Instagram. Jak zawsze, stay tuned with God.